Cześć, jestem Agro Adam, witam was w nowym odcinku serii Alpejska Seria i dzisiaj będą sianokosy, takie alpejskie sianokosy. Dzisiaj będę robił o takim sprzętem. Dzisiaj będzie koszenie i jak zdążę, to przytrząsanie o takim sprzętem. Także no, wsiadamy do Lintnera. Trzeba oczywiście odpalić. Tam widzę, że pociąg sobie jedzie. No i jedziemy kosić. Tutaj soja rośnie. Już prawie dojrzała. Tak samo na dwadzieścia dwa polu rośnie soja. <clears throat> A tutaj na tym polu przede mną. Aś, jej, zawadziłem. Rozłożę już. No gdzieś. Czekajcie. Gdzie jest pole mniej więcej? Tu jest pole, dobra. Zaczekajcie, przedział już włączę tu. <clears throat> No, no i mniej więcej równo rozpocząłem. Ta, tra, ta trawa pójdzie na, będzie robiona na siano, <clears throat> bo siano się przyda. I dzisiaj na i dzisiaj, znaczy jak się uwinę, to dzisiaj yy, przytrząsę, przytrząsnę to i najprawdopodobniej, jeśli będę przytrząsał, to dzisiaj jest ostatnia praca elektrycznego Rigitraka. Będę go sprzedawał, <clears throat> tylko jeszcze nie wiem na jaki ciągnik, bo nie widziałem komentarzy, więc nie wiem na jaki ciągnik. Dookoła objadę. To jestem poza polem już. <clears throat> Ale trawy tutaj dużo będzie. Z tego co tutaj o, w tym w prawym dolnym rogu widać, że potencjalny plon sto tysięcy litrów. Więc myślę, że tyle będzie. Nawóz jest dany. Dwukrotnie był dawany nawóz.
O, tutaj, tutaj takie coś. To się nie, zacie-, nie zasiało. To jest tak jakby obręcz pola. Znaczy, no tak jakby. Nie wiem, jakby to dokładnie wytłumaczyć. Ale ładny ten, ten. Screena cyknę. Czekajcie. O. <clears throat> Jak będą lagi, to oczywiście przepraszam, przepraszam bardzo. No i chwilę pokoszę, zatrudnię pracownika. W sumie już wiem, jak będę robił. Chwilę pokoszę, zatrudnię pracownika. Wtedy, i wtedy sobie poprząsam rigtrakiem. Ale ta kosiarka Kuhna jest duża w ogóle. Razem mam tutaj ile metrów? Co tu mam do naprawy? No mi się rzuciło w oko. Siewnik to naprawię. O, dobra. Tutaj trzy i trzy, a tutaj dwa i cztery. No to sześć i siedem metra, o ile się nie mylę. O ile się nie mylę, to sześć i siedem metra. <clears throat> Też na, na następne sianokosy może kupię sobie te kosiarki już. Czekajcie, ja wam pokażę. O, te. Tylko jak już te kupię, to nie wiem, czy do końca serii już nie będą. One są fajne i szerokie, bo mają osiem metrów. Tam ponad nawet. Tutaj bardziej wyprostuję, bo tutaj krzywo pojechałem. W sumie to też się krzywo pojechałem. Chociaż tutaj coś robię. Więc troszeczkę mi się skosi tutaj tej trawy. O tej, o tej.
<clears throat> No i na, naprawdę na, na tej mapie są ładne tekstury, na przykład trawy skoszone albo takie trawy z kwiatkami. Znaczy jednym ta trawa z kwiatkami się nie podoba, a jednym się podoba. Mi akurat bardzo, bardzo się podoba ta trawa z kwiatkami. No i no, ja zatrudnię pracownika. Zobaczę tylko, jak on tutaj sobie poradzi w zawracaniu. Bo nie wiem, czy dobrze zawróci. No, zawróć, zawróć. Na razie dobrze mu idzie. Tutaj będzie musiał sobie zawrócić. No i jest gites, dobra. Ja siadam do Rigitraka. Odpalam, podnoszę wstrząsacz i jadę. No i tak jak mówię, dzisiaj jest ostatnia praca Rigtrakiem. Fajny ciągniczek, ale no bardzo, bardzo mały. No, pracownikowi dobrze idzie. Tylko mijak jest, ale to przeze mnie. Opuszczam. O, i można jechać. Czekajcie, jaką ja mam zgrabiarkę? A, tą! Myślałem, że to troszeczkę inną. Ale dobra, może być to. Wstrząsa też się fajnie. Ten traktorek jest właśnie taki fajny do tej zgrabiarki, do przytrząsarki, do takiej zgrabiarki małej, do kosiarki naprzód. Dajesz, dajesz. No, jaki robi. O, to, to, I jak będę sprzedawał Rigitraka, to będę sprzedawał i też ten i wstrząsacz, i zgrabiarkę. Ale zgrabiał dzisiaj nie będę. Zgrabiał i zbierał będę je w następnym odcinku. No czyli jutro.
Nie no, fajnie się wstrząsa. Jak sobie... Ojeju, ojeju. Jak sobie pierwszy raz grałem na, na, tym, na tych maszynach, w trybie nowy rolnik, na, gos na gospodarstwie, na tej mapie pierwszy raz, to długo ten wstrząsacz miałem. Tak samo jak tą zgrabiarkę na początku. Prasę to już w ogóle miałem do końca save'a. Tylko miałem dwie. Tą prasę owijarkę i tą zwykłą prasę. Tutaj mijak jeden, no ale to tam troszeczkę długi. No ale no, już niech będzie. No za, za daleko pojechałem nawet. I tutaj tak ta tekstura mało się różni, ale, ale widać mniej więcej, gdzie jest wstrząśnięty, a gdzie nie. I będę tak starał się jechać, żeby nie było żadnych mijaków. <clears throat> Więc muszę mieć tak kamerę. <clears throat> Teraz o tak. Dobrze? Nie, źle w życiu. Po środku jest jeszcze? Chyba tak. No widzicie, tak, to tak to z tym wstrząsaniem na tej mapie. Tak, tu po środku jeszcze trzeba. No i teraz tutaj, gdzie chciałem jechać, trzeba wjechać. Mniej więcej, żeby równo było. Trzeba jeszcze cofnąć. O, no i git.
Tutaj muszę zawrócić. Jak szybko pracownik tutaj to skosił. A wiecie co? Jak on skończył, jak on tak szybko skończył, to ja zaraz zatrudnię pracownika na przetrząsanie i wsiądę w tego Lindnera, <clears throat> odczepię zestaw i podepnę zgrabiarkę. To może i, to jeszcze i dzisiaj pozgrabiam. A w następnym, a w następnym odcinku będę tylko zbierał. Szybko poszło pracownikowi. <clears throat> Tutaj w tym omijaku też trzeba zrobić. To czekajcie, zatrudnię pracownika. Teraz wsiądę sobie do tego, do Lindnera. O, zwolnię pracownika. Sobie chwilę jeszcze pokoszę. Czekajcie. A. No jedziemy. <clears throat> Na pewno będą sianokosy gdzieś o tam, dalej. Ale na razie tutaj, ale są tylko tam pracownik, jak tam. No dobrze, dobra. <clears throat> Bo myślałem, że, że on ten przetrząsa już przetrząśnięty. Na zawrótce. No lekko trawy zostało, ale to to. No dobra. Tą tylnią już sobie złożę. A tą przednią jeszcze pokoszę. O to muszę. Jeszcze na raz. Teraz jeszcze. Dobra, odstawimy sobie ten zestaw. <clears throat> Przepraszam bardzo. Tutaj było widać przez chwilę, jak się to kręci.
Podczepimy sobie przy zgrabiarkę, zgrabarkę i chwilę pozgrabiamy. <clears throat> No i zgrabianie yy, dokończę poza odcinkiem i już na następnym odcinku yy, ten, ten tylko yy, no, będzie zbieranie. Będzie zbieranie trawy, znaczy nie będzie zbierania przyczepą samozbierającą, tylko będzie te presowanko. <clears throat> Albo wiecie co? Ja sobie zobaczę, ile już tamten zrobił. Tyle, no to jeszcze nie, nie chwilę y, zrobi. I ja sobie jeszcze <clears throat> trawę zostawię. Trosz, trochę trawy. I trawę zbiorę przyczepą samozbierającą. A siano tą presą, jedziuś. Jaki zakręt był. Musimy zamontować silnika. Zmienię na kosiarkę. No i trzeba to odpalić. Ojeju. Lewy pokos, czyli czekaj, prawa, lewa. No to tak, no to tak. <clears throat> Na to, na to, dobra. To jeszcze wyłączę. Nawet fajna ta grabarka. Tak naprzód się podpina. Ale jednak to ma trzy i pół metra tylko. Ile ten registrek już zrobi? Tyle, no to jeszcze niech porobi. <clears throat> No czemu mi tu to robisz? E. Ja sobie ten pierwszy pokos mniej więcej o taki duży zrobię. Żeby sobie zobaczyć. <clears throat> Takie mniej więcej pokosy będę robił, albo po prostu jeden, z, jeden zrobię tak, a drugi już zrobię, wie, wiecie, jak. Tak normalnie, że raz w tą i raz w tą. Chyba aż tutaj cofać, żeby to wziąć. No i jedziemy. No to fajna, fajna, fajna zagrabarka. Znaczy no, zgrabiarka. Tak naprzód się podpina. Fajna, fajna. Ja teraz wyłączę, bo nie chcę, żeby mi jeszcze tutaj gra, grabiła. Ile ma ten Rigitrac? Wiecie co, tyle już starczy. On dojdzie do, do końca, ja go zwolnię. I zostawię tego Rigitraka, żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie kończy się siano. O, tutaj. Teraz do tego Lindnera się tepnę. No, trzeba włączyć jeszcze. <clears throat> Jeszcze, jeszcze raz się przejadę, bo <clears throat> przepraszam, bo jest za szeroki ten pokos jeszcze. I teraz trzeba dorównać. No to dorównałem. A jeszcze raz się trzeba będzie przejechać. Chyba. Daj jeszcze raz.
No i teraz tak. Żeby brać cały pokos, trzeba mniej więcej prosto jechać. <clears throat> No, no i super. Także ja już maszynę wyłączam. Także no, to była pier- część pierwsza sianokosów. Ja sobie to yy, siano, siano i trawkę zgrabię poza odcinkiem. Także w tym odcinku będzie wszystko. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. A ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie i cześć!